I used to imagine what my life would look like. I thought there were lots of things I had influence on. If somebody...
Jesteśmy w tej chwili w studio Regionalnej TV, które oczywiście jest przenośnym studiem. Wystarczy, że ustawimy kamery, już jesteśmy w studio, a w rzeczywistości jesteśmy w galerii dokładnie jak się nazywa to miejsce?
To miejsce nazywa się Galeria Zamkowa Muzeum Historycznego w Bielsku-Białej.
W Galerii Zamkowej Muzeum Historycznego w Bielsku-Białej spotykamy się z Beatą Przybytek.
Witam serdecznie.
Beatę Przybytek Państwo doskonale znacie, jest wokalistką jazzową z naszego miasta, z Bielska-Białej. Oczywiście wokalistką, która rozsławiła imię naszego miasta w całej Polsce i też w Japonii, o czym za chwilę.
Staram się rozsławiać nasze rodzinne miasto, ponieważ no, to jest moje miasto rodzinne. Ja tutaj mieszkam, tu się kształciłam i cały czas jakby czuję dość poważne korzenie z tym miejscem. Tym bardziej, że no jest to miasto mocno, mocno jazzowe. Przecież mamy dwa fantastyczne światowej klasy festiwale. I mówię tu o Bielskiej Zadymce Jazzowej, mówię o Jesieni Jazzowej. W związku z czym no nie chcę tutaj deklaracji składać, ale póki co nie zamierzam się wyprowadzać z tego miasta.
Kiedy poczułaś przyciąganie do muzyki jazzowej? Już wtedy, kiedy uczyłaś się w szkole muzycznej tu w Bielsku-Białej, tak?
Tak, ja pamiętam, że takie pierwsze miłości związane z muzyką jazzową to były wtedy, kiedy miałam jakieś 16-17 lat. Ja chodziłam do szkoły w tym czasie, kiedy chodzili bracia Golcowie i pamiętam, że Paweł namówił mnie do tego, żebym pojechała na warsztaty jazzowe do Puław. Tak zrobiłam i to był taki punkt zwrotny dla mnie. Wtedy zakochałam się w muzyce jazzowej i wiedziałam, że to jest to, czym chciałabym się zająć i że to jest to, co chciałabym robić w przyszłości.
I później studia to już też były studia związane z jazzem, prawda?
Tak, skończyłam wokalistykę jazzową w Akademii Muzycznej w Katowicach, gdzie teraz wykładam.
Mhm. I wtedy też po tych studiach wydałaś pierwszą płytę swoją, prawda?
No nawet nie po studiach, a w trakcie, dlatego że no tak się złożyło, że pamiętam, że podczas którejś z zadymek jazzowych, to był chyba rok 2002, ja śpiewałam taki koncert, który był imprezą towarzyszącą przy okazji zadymki i to był koncert klubowy w Piwnicy Zamkowej. I tak się złożyło, że podczas tego koncertu gościem był szef studia koncertowego Radia Katowice, Grzegorz Zmuda. I on, posłuchawszy tego koncertu, zachwycił się i zaproponował nam nagranie płyty. I w związku z tym w 2003 roku ukazała się moja pierwsza płyta, czyli podczas jeszcze studiów, która nosiła tytuł You Don't Know What Love Is.
Nie Ale you know what love is.
<laughs> No, of course. <laughs>
Czy tą płytę You Don't Know What Love Is można jeszcze gdzieś dostać?
A niestety, to już jest taki unikat. Ona ukazała się nakładem Radia Katowice oraz Jazz Forum i pamiętam, że dostali ją wtedy też subskrybenci Jazz Forum. No, był to niewielki nakład stosunkowo. No niestety wyczerpał się i w tej chwili no, gdzieś tam jakieś pojedyncze sztuki krążą, że gdzieś w internecie można znaleźć, natomiast w takiej sprzedaży ogólnej no niestety już tego nie ma. Więc może być, jest sensowne pomyśleć o tym, żeby zrobić reedycję tego w przyszłości.
Rok później, czyli w 2004 roku była płyta Islands, a następnie pojawiła się płyta, która była, w której śpiewałaś piosenki Stevie'ego Wondera. Powiedz może coś więcej na temat tej płyty.
No to była taka płyta już odróżniająca się od tych dwóch pierwszych przede wszystkim tym, że nie śpiewałam standardów jazzowych, tylko wzięłam na warsztat inny repertuar. To były piosenki Stevie'ego Wondera. I no teraz z perspektywy czasu wydaje mi się, że to był pierwszy taki moment, kiedy ja zaczęłam z muzyką jakby bardziej autorsko przetwarzać pewne rzeczy. To znaczy to były piosenki Stevie'ego Wondera, natomiast one zostały zaaranżowane przeze mnie, przez Dorotę Zaziąbło w taki sposób bardziej indywidualny, że momentami to trochę bardziej brzmiało jak nasze wspólne kompozycje niż kompozycje Stevie'ego Wondera. <laughs>
Tak, i później pojawiła się płyta, którą tutaj mamy ze sobą, prawda? I'm Gonna Rock You. To jest płyta autorska Beaty Przybytek.
Somebody told me what was going to happen. I would laugh all day long. It's kind of fun.
Wiele osób mają w swoich samochodach. Znam przynajmniej kilka osób, które ma tą płytę w swoim samochodzie i ludzie są zachwyceni, że jest bardzo klimatyczna, bardzo fajnie, fajnie się ją słucha. I nie tylko moi znajomi są zachwyceni tą płytą, bo ta płyta zdobyła nagrody, prawda? W Trójce między innymi.
No, tu się tak zdarzyło, że faktycznie płyta została doceniona i dzięki temu zostałam uhonorowana nagrodą Mateusza Trójki w roku 2013. Właśnie jako płyta w kategorii jazz wydarzenie. No, ogromny zaszczyt dla mnie. Nie ukrywam, że przez to, że to jest takie moje dziecko, no bo tak jak pan powiedział, że no to są kompozycje autorskie, natomiast myślę, że warto powiedzieć, że większość tekstów na tej płycie napisała też bielszczanka Alicja Maciejowska.
Watch her and taste her, watch her and taste her.
Ale nie tylko w Trójce ta płyta została doceniona tak oficjalnie, powiedzmy, bo też w czasopiśmie Jazz Forum, prawda? Tam był też taki ranking i ona tam się uplasowała wysoko, na pudle można powiedzieć, prawda?
<laughs> Tak, na podium, tak, więc moje nazwisko znalazło się właśnie z tą płytą w dwóch kategoriach, czyli w kategorii najlepszy album roku oraz jako nadzieja jazzu <laughs> roku 2012, zdaje się. Nie.
Mhm. Ale teraz jeszcze wróćmy do tego tematu Japonii, bo w którymś momencie nastąpiła taka sytuacja, że twoje utwory pojawiły się na składankach, japońskich składankach jazzowych, prawda?
Mhm. Mhm. Tak, no to jest związane z tym, że wydawca poprzedniej płyty, czyli płyty Wonderland, on ma swój jakiś tam kanał dystrybucyjny w Japonii, dzięki temu ta płyta znalazła się na półkach japońskich.
Jak to się stało?
No i któraś z wytwórni dostrzegła tę płytę, spodobały się któreś utwory i kilka z nich znalazło się na składankach tamtejszych, czyli udzielona została licencja.
Ale jeszcze nie grałaś koncertów w Japonii.
Jeszcze nie, ale wszystko przede mną. <laughs>
Natomiast pojawiasz się na festiwalach jazzowych tutaj w Polsce, w większości, tak jak patrzyłem, to chyba na wszystkich.
No na wszystkich może jeszcze nie, ale na większości tak. <laughs>
Mhm. Takie festiwalowe granie, czym to się różni od w życiu muzyka? No bo jedną rzeczą to jest nagrywanie płyty, inną rzeczą to jest granie takich, powiedzmy, jakichś kameralnych koncertów, a jeszcze inną rzeczą są festiwale.
Mhm.
Opowiedz coś na ten temat.
Mhm. No ja powiem tak, że w zasadzie lubię wszelkie rodzaje koncertów, bo i te małe klubowe, kiedy publiczność jest bardzo blisko i ten kontakt jest taki specyficzny, właśnie spontaniczny, radosny, i te festiwalowe, czyli gdzie jest większa scena, gdzie publiczności jest więcej, gdzie słuchają może bardziej w skupieniu. No, wszystkie rodzaje koncertowania to jest dla mnie ogromna frajda i no, w zasadzie to daje mi chyba największe szczęście, jakie może dać bycie muzykiem.
A dlaczego jazz? Nie ciągniecie tak troszkę do popu bardziej, do takiego, powiedzmy, do muzyki rockowej i tak dalej? Że...
Do muzyki rockowej mnie nie ciągnie, ponieważ co? Ponieważ no, nigdy nie była mi szczególnie bliska. Natomiast przez to, że przez dłuższy czas słuchałam tylko i wyłącznie muzyki jazzowej, to ona oczywiście jest bardzo głęboko gdzieś we mnie zakorzeniona. Natomiast no, ta płyta nie jest płytą li i jedynie jazzową, dlatego że no, jest to jakiś, jeżeli chodzi o stylistykę utworów, to jest jakaś wypadkowa tego, czego ja słucham, a słucham nie tylko jazzu, <laughs> tylko też słucham rzeczy właśnie troszkę z pogranicza jazzu, popu, rhythm and bluesa, soulu. I takaż właśnie jest ta płyta, czyli taka troszkę eklektyczna.
Gonna drive you, gonna sing it. I'm gonna rock you like Aretha or like Stevie. I'm gonna shake you this.
No i teraz mamy tutaj jeszcze gorącą płytę prosto z piekarni. Ona chyba miała swoją premierę, nie wiem, kilka dni temu? Czy jak?
A 6 grudnia w Mikołajki.
6 grudnia.
Witajże, witaj, dziś narodzony, witaj w pieluszki namówiniony, witaj kochany z nieba zesłany.
Czemuż się dzisiaj weselić nie mamy? To są kolędy.
Tak, to są kolędy. Natomiast no nie jest to taka zwykła płyta z kolędami, czyli z rzeczami, z piosenkami, z utworami znanymi, tylko to, co jest charakterystyczne i wyjątkowe dla tej płyty, to to, że znajdziemy na niej utwory, które są bardzo, bardzo starymi kolędami, które zostały zapomniane i są niezmiernie rzadko wykonywane. Ja tę płytę nagrałam w ramach stypendium Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Skąd, jak trafiłaś w takim razie na te kolędy?
No to była cała praca stypendialna. I takie było założenie, że należy odszukać właśnie takie staroci i ocalić je od zapomnienia poprzez opracowanie i rejestrację.
Witajże, witaj, wdzięczny nasz Panie, w maleńkim ciele, wielki hetmanie, witaj pociecho, wesela echo, o Jezu, witaj pociecho.
No i się okazało, że są śpiewniki z takimi utworami. W ogóle te kolędy zwane kiedyś były kantyczkami, jak się okazuje. No i musiałam wybrać utwory, które miałam opracować. Tak też się stało, co nie było wcale łatwą sprawą, bo tych pieśni zapomnianych jest multum. No, natomiast wybrałam takie, które mi się spodobały, na które miałam jakiś pomysł też aranżacyjny. Stworzyłam dla nich kontekst harmoniczny, ponieważ to, co odszukałam, to były tylko i wyłącznie teksty i linie melodyczne, więc tak naprawdę no, takie pieśni gołe zupełnie bez tego kontekstu i się udało. Jest.
Z kim grasz na tej płycie? To znaczy, jaki tu jest skład, jakie instrumentarium?
A skład jest taki, że na fortepianie zagrał Bogusław Kaczmar, a Tomasz Kałwak na instrumentach klawiszowych, zresztą on też tutaj ma na tej płycie rolę producenta, Adam Kowalewski na kontrabasie i Sławek Berny na instrumentach perkusyjnych, no, takich dziwnych troszkę, różnych takich ciekawych instrumentach, tam między innymi cajon się pojawia, jakieś shakery i tak dalej. Tak więc płyta jest taka troszkę jazzująca, a troszkę folkowa.
Gdzie to nagraliście tą płytę?
Nagraliśmy ją w Katowicach. W Katowicach, tam część ja nagrywałam w Bielsku, w studiu EQ Piotra Kominka.
No i gdzie możemy teraz płytę dostać?
A płytę można dostać w wielu miejscach. Te miejsca, które mogłabym zarekomendować, to jest MediaMarkt. W naszym bielskim MediaMarkcie jest do kupienia oraz w salonie muzycznym Elpa. A jeżeli ktoś nie chce wychodzić z domu, to może w internecie zamówić sobie tę płytę i między innymi na www.jazzsound.pl albo www.merlinet.pl.
Nie jest łatwo wydać płytę dzisiaj, a szczególnie muzykom jazzowym, bo jeszcze jak się zrobi pop gdzieś tam, RMF i tak dalej, to tam coś, ale muzyka jazzowa jednak jest dosyć niszowa i czasami potrzebne jest wsparcie, żeby taką płytę wydać. Rozumiem, że masz jakichś możnych pomocników przy wydawaniu płyt.
<laughs> No, w sumie tak. Muszę przyznać, że bardzo pomogła mi gmina Bielsko-Biała przy zarówno płycie I'm Gonna Rock You, jak i przy płycie Czemuż się dzisiaj weselić nie mamy. No to jest wspaniała sprawa, że akurat w naszym mieście i Wydział Kultury i Sztuki gminy Bielsko-Biała i w ogóle gmina jako gmina jest bardzo sprzyjająca artystom. Wiem, że nie we wszystkich miastach muzycy mają takie szczęście. W najbliższym czasie możemy usłyszeć utwory z tej najnowszej płyty na koncercie, który będzie promował tę płytę, czyli w Bielsku Białej 3 stycznia w sali koncertowej Szkoły Muzycznej o godzinie 19.
Mhm. I tam wszyscy się bielszczanie zmieszczą? Ci, którzy, bo to jest 170 tysięcy mieszkańców. <laughs> Nie wiem, czy...
Ja zapraszam oczywiście wszystkich bielszczan, czyli te 170 tysięcy.
Znaczy, nie tylko bielszczanie, przepraszam, bo się mogliby nam obrazić widzowie z Oświęcimia, Cieszyna, Skoczowa, Libiąża, Chełmka, Woli i Tychów, którzy nas też oglądają.
Natomiast
No, ale...
Ja zapraszam wszystkich, natomiast ci, którzy dotrą i którym uda się jako pierwszym zdobyć zaproszenie, to te osoby wejdą na ten koncert, ponieważ koncert na szczęście jest za zaproszeniami, czyli wstęp jest wolny, nie trzeba płacić, natomiast no, trzeba się postarać, żeby takie zaproszenie zdobyć, a takie zaproszenie można zdobyć w sekretariacie Szkoły Muzycznej w Bielsku-Białej.
Dobrze.
I w dniu koncertu też będzie można te zaproszenia odbierać.
O gwiazdeczko, co świeciła Nad stajenką tam.
Ja przed chwilą stałem tam za kamerą, ale stwierdziłem, że kilku pytań zabrakło. Na przykład pytanie, co te słodycze tutaj robią.
A, te słodycze sobie tutaj widnieją. Ja powiem tak, że pomysł tego, żeby to było pudełko czekoladek, to jest pomysł akurat autorstwa mojego męża. Natomiast symbolika jest taka, że utworów na płycie jest 16 i każdy z tych utworów to jest taka czekoladka o innym smaku. Nawiązuje to do powiedzenia mamy Forresta Gumpa, czyli że życie jest jak pudełko czekoladek, nigdy nie wiesz, na co trafisz. I tak jest też to trochę z tą płytą i z tymi utworami, że nie wiadomo, na co się trafi, ponieważ każdy jest inny zupełnie. Tak jest.
I na co trafiliśmy dzisiaj tutaj?
A dzisiaj trafiliśmy... <laughs>
Na jaką czekoladkę? Jak ten dzień byśmy nazwali?
Dzisiejszy dzień na pralinę orzechową. <laughs>
A to jeszcze jedno mam pytanie, bo tak już nie mamy czekoladek przy sobie, więc nie możemy dalej o nich rozmawiać. Mam jeszcze jedno pytanie. Chyba podczas koncertu, podczas zadymki jazzowej urzekła mnie taka twoja opowieść o tym, że pozwalasz swojemu mężowi spać i w tym momencie sprzątasz mieszkanie.
Tak, to jest prawda. Faktycznie chodzi o piosenkę Take a Nap, czyli z refrenem I'm a super power housewife, czyli że jestem super gospodynią domową. To prawda, nie ma co komentować. <laughs>
Czyli nie tylko śpiewasz,
Ale jestem kobietą, więc jak pewnie każda kobieta lubię posprzątać, żeby rozładować swoje wewnętrzne napięcie. <laughs>
a więc może na tym zakończmy naszą dubeltową rozmowę. Najpierw kolega Marcin Szendoł, teraz ja, Paweł Fejkisz, rozmawialiśmy z Beatą Przybytek o tym, że warto słuchać muzyki po prostu.
Oj, warto, warto. <laughs> Ponieważ no, myślę, że muzyka to jest taka sfera w życiu człowieka, która no, daje szczęście. Przynajmniej mnie daje cały czas i mam nadzieję, że Państwu też dawać będzie.